Niektóre związki nie musiałyby się rozpaść, bo jak patrzę na tą parę, to naprawdę są fajni ludzie. Ale tyle sobie poprzywalali w życiu, tyle sobie powiedzieli przykrych słów, których nie musieli sobie powiedzieć. Jakby chcieli o ten związek zadbać wcześniej, że to, że oni się chcą rozejść, to ja już się nie dziwię. Bo smutno o, żyć z kimś takim, kto ci powiedział tyle przykrych słów, albo napisał jeszcze w internecie na twój temat tyle, albo ujawnił tyle rzeczy, które były waszymi intymnymi sprawami, albo ujawnił jakieś inne rzeczy twoje zawodowe, które nie powinny być ujawniane, albo wiedziałaś w ramach zaufania, czy on wiedział w ramach zaufania w relacji o pewnych twoich strategiach funkcjonowania w firmie, a ty później upubliczniasz, kto jaki, jaki jest.